Witajcie, dzisiaj pokażemy krótki filmik z zastosowaniem SuperStopu. Jak łatwo można zrobić tak ciężkie materiały i do klejenia, i do spawania, jak tutaj taki chromonikiel. I zobaczycie, jak w łatwy sposób tutaj coś takiego naprawić i jak to zalewamy. Mamy tu oderwany uchwyt, tą rączkę od tutaj tej cienkiej ścianki. Zobaczcie, tutaj także jest ważna różnica w grubości, czyli tutaj mamy grubość, no powiedzmy tych 4 mm, no a tutaj to jest cienka blacha, taka jak w takiej zwykłej tarce, no to tutaj jest, nie wiem, dwie, może trzy dychy. Normalnie byłoby to trudno naprawić, nawet klejem, gdzie byśmy musieli po prostu przyklejać na wzmocnienie kawałki blaszki. Tak tutaj zalejemy to super stopem, tylko wcześniej przygotujemy powierzchnię przez przetarcie papierem ściernym. I od wewnątrz także czyścimy. No tutaj troszkę jeszcze nawet jest jakiegoś zabrudzenia. Całość tylko teraz odtłuszczę. Chodzi o to, żeby ściągnąć to, co pozostało po przeszlifowaniu. Jakieś tam różne, o, jeszcze trochę brudne. Ja tutaj użyję dużego palnika, ale równie dobrze możecie użyć nawet jakiejś mocnej lutownicy. Głównie chodzi o to, żeby nagrzać ten kawałek do około 220 stopni w punkcie. A czym to zrobicie, no to już nie ma aż tak dużego znaczenia.
Nawet bardzo ciekawe jest to ujęcie.
Całość wystygła i sprawdzimy, jak to trzyma. Ten drugi raz ładniej mi to wyszło. Za pierwszym razem no za dużo troszkę drutu, także nie trzeba nie wiadomo ile. No i teraz zobaczcie, że kurczę, próba jest mocniejsza niż nowe, bo stary, zobaczcie to, stary się wygina. I właśnie starego złamałem, a ten, który teraz robiłem, nie puścił. No i musimy kolejny raz zrobić, kolejny raz musimy naprawić. Kuź, panie, za mocno szarpałem. Ten super stop możecie używać i do takiego chromoniklu, i nawet do nierdzewki. Tak jak widzieliście tutaj do tej cienkiej ścianki ten palnik aż za mocny. Wystarczyłby zwykły taki mały ołówkowy lub lutownica.